Nowa Ziemia kontaktuje się z Tobą w najczystszej przestrzeni Twojego serca. Nie znajdziesz jej nigdzie poza sobą. Nie przejdziesz na nią w sposób dotychczas Ci znany. Z radością poświęć codziennie czas na wzbudzenie w sobie wibracji, która dostosuje Cię do niej.
I oto teraz możesz powitać światło nowej ziemi, którego wielu nie widzi. Przeskakując z kamienia na kamień, zauważyłeś kolejne bramy, portale i przejścia. Podnosząc głowę, poczuj, jak otula cię biało-złote światło. Zaproś je do swojego życia. Zrób to świadomie i zdecydowanie. Wtedy będzie się pojawiać także w nocy, gdy będziesz miała zamknięte oczy. Spokojnie odkładam je na bok, ufając, że serce łagodnie przetransformuje je w pewność mojej czystej drogi. Kocham to połączenie i czuję, jak każda komórka mojego ciała cieszy się na odzyskane możliwości komunikacji z uniwersalnym polem całości. Decyduję, że otwieram teraz kanał, którym będą płynęły do mnie ważne, istotne informacje dotyczące zarówno całego świata, kosmosu, jak i mnie samej. Możesz w każdej sekundzie życia tworzyć świadomie swoją teraźniejszość. Przyszłość nie istnieje osobno od teraz. Patrz, jak czujesz się teraz. Oprzyj się na świetle, które ciebie wypełnia. Odczuj wdzięczność i pozostań w tym stanie jak najdłużej.
Wibrując na poziomie serca i miłości. Idź przed siebie ścieżką, którą dostrzegasz wśród zieleni.